Hejka! Będziemy dzisiaj nagrywać ten filmik, ten drugi mi, który mi nie wyszedł. Właśnie tak, bo tamten mi nie wyszedł i teraz odkryłam coś, co można zrobić i co można tam wejść na ten strych, co kiedyś weszłam. Nie wiem, może to było na odcinku, a może tego nie było? Nie wiem, nie wiem. Teraz oglądamy filmik, więc ja się wyciszam. No chyba, że mogę teraz, nie. Dobra, ale słuchajcie, to było takie dziwne, bo w tamtych filmikach nie mogłam gadać, znaczy nie chciałam, ale ten typ, którym mogliśmy być, ale ja chcę być dziewczynką, to on się zakochał w śmietniku. To dziwnie wyglądało. No ona idzie tam akurat, gdzie ja chcę, bo my musimy zrobić tą misję tak, ponieważ zawsze było tak, że ona usłyszała dźwięk tego miksera. A teraz będzie tak, że ona nie będzie słyszeć dźwięku miksera. Teraz najwyżej mnie zbawi, to wiecie. Mi na tym nie zależy, żeby to przejść. Ja chcę, najbardziej chcę, żeby wam się to podobało, bo mi na wszystkim nie zależy. Dobra, myślałam, że ona tak nie zejdzie. I to bardzo fajnie, że szła. Dobra, i teraz ten dziadek. Teraz tutaj, teraz wam przeczytam. Ja nie lubię dzieci. Dobra, to naprawdę jest dla mnie głupie. Ona tu właśnie idzie. My sobie skoczymy i tak nam nie weszło energii. Ale wiecie, że zawsze to jest głupie, kiedy ona wchodzi, ona teraz, patrzcie na tą kamerę, bo ja się zakładam, że ona wejdzie tam, gdzie ja. Kto stawia na to, to piszcie w komentarzach. A ten, kto tak nie stawia, to wie. Ten, kto stawia, mówi tak. Napisze, a ten, kto nie myśli tak jak ja, mówi nie. Zobaczymy, bo ja sprawdzam komentarze, czy ktoś coś... O! Weszła!
A, juhu, wiedziałam! Ale by mnie już goniła. Może ona teraz przyjdzie, tak? A tu przyjdzie. O matko, muszę iść w drugą stronę, bo zobaczymy. Może ja zawsze myślę, jak ona skręca. Bo ona skręca i... O, wiedziałam. Wiedziałam, że mogę iść. Wiecie co? Wolałabym jej zrobić psikusa. Psikusa. Ponieważ do tego okna ona wiem, że wejdzie. Ona potrafi przez okno sobie tam wyłapać za szyję. Jeden raz to ja właśnie ten stanęłam przy oknie, a znaczy na oknie, a co ona robi? Macha jakąś szmatą i to jeszcze ręce i tak. Patrzcie, to jest poczekajcie, muszę widać. To jest moja szmata, a ona tak. I ona tak. Nie wiem, bo może tam trochę tak nie widać dobrze, ale... Dobra, przepraszam. Nie wiem za co, ale znaczy tak, przepraszam was, że nie gadam, bo to naprawdę jest, o Boże, o Boże, Boże, Boże. Zobaczcie, komputer, gadam. O matko. Że ja zawsze się boję, kiedy ona tam, ona właśnie tam. Po co my to teraz zrobiliśmy? Musimy teraz poczekać. Ale, a, coś mi się kliknęło przez przypadek. Okej, muszę teraz poczekać. No niestety teraz nie mogę grać. Przepraszam, ale tego odcinka nie musicie oglądać, bo tamten odcinek mi nie wyszedł. Po prostu ja się wtedy wstydziłam. To był mój pierwszy raz, kiedy grałam z kamerką. Pewnie mnie rozumiecie, ale jeśli nie, to... O Boże, co się stało? Gdzie ona chodzi? Halo! Czy ja mogę wyjść? Co to było? Ona jakoś tak... Ona jakoś się coś zaplątała. I jeszcze weszła. Weszła w ten stół, a poza tym, nie wiem czy wiecie, ale ten stół jest mniejszy od postaci, którą jesteśmy. A ja muszę poczekać, bo ja nie chcę dać się od razu złapać. Ja nie chcę. Co mi podpowiedź oddajesz? Tak, nie mam gwiazdek.
W ogóle te ręce tak prześwitują, tak jak kaczka. Jak kaczka to robię. Jak kaczka, jak kaczka. Ja. Powiedzcie, czy ja mogę wejść? Wiem, byście chcieli, żebym weszła do tego dźwigu, wiem. Ale wejdziemy sobie za to, żeby na A, bo chcieliście, pewnie byście chcieli, pewnie większość z was by chciała. W ogóle... O, tu podejść nie można było. Do tego nie wolno podejść. Szkoda, naprawdę, szkoda. Tym też można stosować, wow. Ale nie wiem, bo ja tu mam, że shift, tu mam lewy przycisk myszy, tu mam spację, tu mam control, tu mam W, że idę do przodu, widzicie? Ja nic nie robię tutaj. O, tu mam na przykład. O, tutaj? Nie wiem. Tu mam. Nie wiem, czy to można będzie widać. Mam na tym domku, takim domku, który najbardziej widać, mam mysz. No i ja teraz klikam. I idę. Idę. Ale mogę teraz tak, o to, żeby się obrócić. A poza tym ja przez tą ławkę prześwituję. Patrzcie. No, już nie mogę. Właśnie ten piękny dom jest do mnie, należy do mnie, ale wiecie co? Te domy są jakoś tak dziwnie zbudowane, mi się one tak nie podobają, że szkoda słów. Ten mi się może najbardziej podoba. Może tam już nie mogę iść, szkoda. Szkoda, szkoda. Ej, coś mi powiedziało. Miałem zamknąć teraz sobie bramę. Ale tak nie się... A gdyby to teraz się zamknęło, to ja bym chyba dostała to w twarz. Ona się napije wody. Jak to wyglądało? Patrzcie. Tu jest jedna szklanka, a do niej dokładamy drugą. I to tak wygląda. Poczekajcie, bo ja... I to tak wyglądało i tak... I to tak dziwnie wyglądało, bo jedna została, ale...
Nie wiem, jak to powiedzieć. Ponowić. Przepraszam, że ucicham, ale naprawdę ona tu do mnie idzie. O, nie lubisz chodzić do tej piwnicy, ale my tu sobie poradzimy, w razie czego będę tu uciekać, bo ja wiem, że ty nie lubisz tu. Poza tym w jednym pokoju wiem, że są dwa łomy, ale razem jakoś tak złączone, nie wiem, jakoś dziwnie. Łomem można w nią rzucić, co tu może jeszcze takiego być? W szafach nic nie ma. Może to mogę otworzyć? Mogę? Czemu? Czemu nie mogę? Czemu cię nie mogę? Haha. Haha. Ale zabawa. Zabawa, że nie wiem, przepraszam. Muszę teraz zrobić stop. No ja teraz nie wierzę. No ten łom to po prostu lata. Zobaczcie. I teraz muszę na chwilkę przerwać. Ale wrócę do was. Już. Przepraszam. Czy mnie słychać, czy mnie słychać? A propos tego wszystkiego, zobaczcie. Ta, ta. Nie mogę tego powiedzieć. I teraz zobaczcie, tak sobie. Łomat! Ale się przestraszyłam! Przepraszam. Przepraszam. Nie złapała mnie! Słuchajcie, drugim raz mnie złapie. Kończę odcinek. Okej. Aha, o. No sama sobie w nogę. I teraz mówi, wiem, nie, coś takiego, że moje oko gdzie indziej patrzy, coś takiego. Nie wiem, gdzieś to słyszałam.
Oczywiście musimy poczekać, bo wyszły drzwi. I teraz nie możemy iść. Nie mogłam się przez chwilę obrócić. Jeszcze raz mnie złapie. Kończymy odcinek. Czemu nie mogę tego patrzcie, ja przez to nie mogę przeskoczyć. O! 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 Dobra, dobra, skupiamy się teraz na grze. O Boże, myślałam, że to trzymam w ręku. Ja cię kręcę. Hejka, właśnie wróciłam, bo ona tu idzie! Idzie gdzie indziej. Okej. Poza tym, przepraszam. Musimy się tak schylić. Bo ja, wiecie, muszę iść do piwnicy, żeby sobie porzucać łomem. Wiecie. Bo piwnica nie jest zamknięta. Jakoś ich nie weszłam. Ale wiecie co? Ja uwielbiam piwnicę. Nie wiem dlaczego, ale ona tam rzadko wchodzi. Jedynie nieraz tam dużo, ale wiecie, ja lubię tą grę. I przepraszam. Przepraszam, ale mnie nie było słychać pewnie. Ja powiedziałam, że bardzo lubię chodzić do piwnicy i że muszę trochę się skradać, bo babcia była akurat trochę przede mną, ale tylko przez okno mogła mnie zauważyć i właśnie o tym mówiłam i że chcę sobie porzucać łomem. Tak jak wcześniej. Bo wiecie, ja tak trochę uwielbiam i wiecie, tam lubię nieraz porzucać sobie łomem. No i bo to jest fajne, ale nieraz baba przychodzi. A już w drugim razie nie ma żartu. Nie ma. Wiem, widzieliście moją paszczę, moją ogromną paszczę i powiem wam, poszła do góry. Poszła do góry. Moje zbawienie.
Czemu to nie chodzi? Ona idzie do mnie. O! Nie! Nie mogę się ruszać! A! Ruszać się nie mogę! A! Robię wszystko! Nie mogę się ruszać. A! Ona tu idzie! No chyba, że nie. Ja nie wiem, gdzie ona. Ha, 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 nie mogę się ruszyć. On tam tak zrobiła, tak w dół. Te włosy prześwitują. A teraz mogę. O, teraz mi coś działa. Dobra, przyznam wam się, ja żartowałam, że mi coś nie działa. Bo mi wszystko działało git malina. To wiecie, może przed babcią zamkniemy drzwi. Się nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo, co babcia wymyśli. Ła! Boże, co ona powiedziała? Jakieś Malafi today? Nie wiem, przetłumaczcie mi. Napiszcie w komentarzach, co to znaczy. Czy usłyszeliście, to może podgłośnicie, ale wtedy ja będę głośniej gadać, bo słyszeliście, że na poprzednim filmiku to ta babcia, przepraszam, to ona dla mnie jest jakaś głupia. Ta baba, jak my ją będziemy mieli nazywać? Kartofle, bo jak my możemy ją nazywać? Pani Kwiatek, bo ma takiego kwiatka, wiecie, kwiatuszka. Tu kwiatuszka, więc będziemy ją nazywać Pani Kwiatek. No ale Pani Kwiatek. Jeśli to ma być Pani Kwiatek, to Pani Kwiatek musi. Dobra, przepraszam Was, ale kończymy odcinek, bo umówiliśmy się tak. Wiem, będę mogła drugi nagrać filmik, więc papa, papa, robimy kolejny. Siemanko, tak, znowu to ja. Będziemy właśnie teraz straszyć babcię, wiecie, jak ją nazywamy. Robimy inną misję. Tą robiliśmy, to nam się udało. I tak było ciężka. Wiem, jak ta wygląda, wiem, jak ją zrobić. Przepraszam, że reklama. Bo mi... Trzy. To nam się nie udało. Okej, musimy go zamienić w zombie.
Nie wiem, jak to zrobić. Aha, okej. Okay. Przepraszam. Ja tak lubię nieraz zrobić. Stop, stop. Zobaczcie. Jej dyndaki są cycki. <laughs> Przepraszam, ale może mnie nieraz nie słychać, bo czy mi się pomyliło z jednym odcinkiem? Naprawdę pomyliło mi się z jednym odcinkiem? O matko, pomyliłam się z jednym odcinkiem! Ej, pewnie lubicie Ja mam to. W ogóle ja mam takie wielkie czoło. Jak lotnisko! No lotnisko by się tam chyba zmieściło. Przepraszam, moja myszka mi się zgubiła. Może w ogóle pamiętacie ten śmietnik? Ja od razu zrobiłam stop i zaczęłam nagrywać kolejny filmik. Bo ja chcę dwa światy tu robić, wiecie. O, ja chcę tam pójść. O. O, jaki piękny, jak ma piękną chałupę. Każdy jej zazdrości. Słuchajcie, my teraz nie będziemy robić tej misji. My teraz się pobawimy trochę w Scary Teacher. Tu, tutaj. No właśnie. A! Ej. Przepraszam was. Ale ja muszę się teraz dać złapać. Przepraszam. Muszę zrobić stop. No, hej, przepraszam. Zrobiłam sobie stop. Zapomniałam, co mam zrobić. A, home, przepraszam. Jest reklama. Na szczęście nic nie zrobiłam. Przepraszam, ale to niestety. To nie wiem, to. A, no, tych rzeczy nic nie jest potrzebne. Przepraszam. O, zawsze musi się tak dziać. Spokojnie, wszystko będzie. Git hurra.
Bo chciałam tutaj to zrobić. Ale nie pokazałam wam tego, bo ja oczywiście jestem specjalistką od zapominania i kompletnie prawie wszystko zapominam, albo jest po prostu koszmar. Nie chcecie tego oglądać? To tak na pół. Żeby tylko jego oczy już nie było widać, takie uuu. Ha, ha, ha. O, ojej, coś się stało. No nieładnie trochę, że ona oszukuje dziadka Zaplutka. No jak można? No, zdradzać dziadka Zaplutka to ja bym, jakbym ja była nią, to na pewno bym go zdradziła. Bo dla mnie dziadek to... Jakbym ja byłam taką babcią, jak ona, to ja chyba bym do swojego <laughs> życia się nie przyzwyczaiła. No, tak, ja bym do swojego życia się normalnie nie przyzwyczaiła. I słuchajcie, tak myślę i myślę, ale nie wiem o czym, bo nieraz tak myślę, ale nie patrzę na komputer. No i się tak zda. Co ja widziałam? Jakbym spadła. Tak dziwnie wyglądała. Jak sobie to obejrzę, to ja od razu to ja od razu będę musiała przewinąć. Co się tam stało normalnie, bo ja nieraz nie gram, ja po prostu próbuję jak najwięcej opowiadać, a to jest takie trudne. Przewinąć. Dobra. Musiałam to, wiecie, przewinąć, bo babuszka by oczywiście nam robiła psikus. A jak to babcia? To musi być dziadek, prawda? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Napiszcie dziadek, a jeśli nie, to babcia. I szkoda, że tam nie można wejść. Dlaczego tam tego chłopa nie ma? Jezu, taka baba, taka stara baba, ta pani Kwiatek, czy tam, nie wiem, pani Tulipanek, pani Kwiatek, pani Tulipanek, to ja wam powiem, że jakaś taka Taka trochę pokręcona? Nie wiem, jak to powiedzieć, ale dla mnie... Boże, jakby mi się teraz zacięła gra, to ja kompletnie kończę. Jakby mi się wtedy zacięła gra, to ja bym musiała zrobić stop i usunąć ten filmik. Znaczy mój tato by musiał usunąć i bym musiała zaczynać od nowa. Ale że ja na szczęście tak nie mam, to oczywiście... Nie, skierowała do mnie kobieta. A wy, że, wiecie, że nieraz może być... Zobaczcie, ona w ogóle się tam nie interesuje. Teraz sobie do mnie biegła, jasne. Ale zobaczcie, co ja robię. Dwa przyciski naraz, bo ja klikam mysz. O Boże, co ona już się na mnie wkurzyła. Już jesteśmy grzeczni. Ale może. Shift, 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 Ta stara babcia już jest młoda. O nie. Coś mi się zacina chyba. Nie wiem, ale ten odcinek jest jeden. Dobra. Uda mi się to teraz zrobić, bo jeśli nie, to znowu kończę ten odcinek. To babcia czeka. O, zobaczcie. Wow. Tej drabiny już nie można podnieść, ale zobaczcie, kompletnie inaczej jest. Wow. Te drzwi też można chyba otworzyć. Tak jeden raz mi się zdarzyło. Nie, nie można, ale wow. Ale zobaczcie, jaki to jest piękny świat. Ja nie chcę stąd wychodzić. Mogłabym, ale ja nie chcę. Przepraszam, ale chyba bym musiała skończyć ten odcinek.
Nie pamiętam. Nie. Tu nie można wejść. I myślę, że ja już będę kończyć odcinek. Na następnym odcinku zrobię tu mikser, bo wiem, że tu trzeba mikser podłączyć. To pa pa! Mam nadzieję, że kolejny filmik będzie trochę lepszy, więc kolejny filmik może gdzieś za miesiąc, za, wiem, 20 marca. To wtedy są moje urodziny. Po moich urodzinach to po moich urodzinach, po w ogóle wszystkim, to wygląda ćwiczę, to nagram jakiś filmik i może odblokuję jakiś taki urodzinowy, albo zrobię urodzinowy. Był taki z tej pierwszej serii, to ja już wam dziękuję, że obejrzycie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!